Różyc, tu teraz pustki, tylko jacyś turyści łażą i zdjęcia robią. A kiedyś to ludzie z całego kraju tu zjeżdżali i wszystko można było dostać. Moja matka tu handlowała, a wcześniej babcia. Ludzie nawet mówili, że był taki specjalny tunel pod ziemią i można było przejść z bazaru do kamienicy naprzeciwko, o tej, co ją niedawno odnowili. Te ruiny tutaj to dawny młyn. A tutaj obok pod szóstką po wojnie działała knajpa rybacka. Słynny Marek Hłasko tam przychodził. Sąsiedzi mówili, że to mordownia na stojąco była. A ty co wiesz o swojej ulicy? Nie siedź w domu, wyjdź na dzielnię i posłuchaj miasta. City Talks. Proste.